Albo nie, no może lećmy gdzieś na sklep, gdzieś kurwa, sklep jakiś kurwa, nieduża okolica.
Sosnowiec, Sosnowiec, ładna okolica, gdyby nie korole, byłaby stolica.
Tak.
Powiedziałbyś. Kurwa, ile kasy leci.
Kurwa, ale
Gdzie? O, dzień dobry, panie Barn.
O!
Kurwa.
Zabójcia.
Ty to chyba, kurwa, konia z kopytami jadłeś tyle czasu.
Ja się
Jemu po prostu energii już brakowało z niedożywienia, czekał na hamburgera. Chłopie wrócił od razu. Co? Czemu włączyłeś?
No bo Barney wrócił.
No i chuj, to by czekał, no co kurwa? Ja pierdolę.
No taki pierdoli.
No już kurwa leciałem, chłopie.
Chyba na glebę.
Żebyś ty nagle by nie poleciał, kurwa.
Barney, ale może na twoim lobby zagramy.
Gram w dwie teczki kolorowe dołączę.
I nie ma zwykłego bera.
Wiem, jest wykupienie i to gram, to z przyjemnością twarz.
A, ale ty jesteś.
Barney już widział na Facebookach, że są, no aktualizacja była, a to mówi szybko zjem.
Nie, teraz kurwa mi weszło akurat.
Tak.
On tam ma powiadomienia, jak Kujawa coś wysyła, to on też to od razu ma.
<laughs> On ma kujawę w ręce.
Nie.
No, on Kujawę obserwuje, kurwa, stalkuje go.
Dajcie się jeszcze trochę, ja tego Kujawę tam wybiję łupy z tej grupy. <laughs> Chłopie.
No, czekamy na to.
Ja pierdolę, ale to wykończenie z tym królikiem to mnie rozjebało, nie?
No.
Widziałeś to, Pepper?
Nie.
Co ty pierdolisz?
Nie wiem, czy chcę widzieć.
No chłopie.
Komuś napisałem, że bronie będą do tego O P na wodę z lanych to w to uwierzył, tylko czekaj, kto, ktoś w to uwierzył, tylko nie wiem kto, kurwa.
No mi pisałeś, kurwa.
<laughs> Ale wiem, że...
Nie mogę cię wysłać, ten oznaczyć, Patryk, bo chyba cię wyjebali z tej grupy. Hejtowałeś za dużo.
Który?
No, ty, no nie mogę cię oznaczyć, chłopie, z koda.
Nie no, ja tam jestem.
A chuja, nie mogę cię oznaczyć, o jesteś.
Czekaj, ja mu zaraz znajdę, wyślę.
Ja to mam już, już mu wysyłam. Gdzieś ty kurwa jest, panie Patryk.
Pan Patryk pojechał na biwak.
No i to zmiana listy gier i co ludzi, ludzi nagle nie ma, bo nikt nie chce tego.
Nie no, na dwójkę kurwa czekaliśmy z Katolem z dziesięć minut.
osiemnaście.
dwadzieścia pięć.
Czekaliśmy tyle, co ty na hamburgera, aż przyjedzie do ciebie.
No dokładnie. Kurwa!
Zajebisty chuj.
Ja tak Bartka nasyłam na złodziei, jak wchodzą do mieszkania.
Hmm.
O. Ktoś chodzi do Peppera bez kurwa zapukania przez otwarte drzwi, a to nagle kurwa Bartek, a Bartek jeb z klatki wykończenie go kla. I Pepper go lutuje i wypierdala kurwa z piętra na krawężnik.
Kurwa, gęsto ci mordo weszło, nie?
No. Nie wiem, na którym Pepper mieszka, dlatego
Na drugim.
piętra nie wyjdę na drugi. No to może by przeżył.
<laughs> Może by przeżył.
No doniczka nie przeżyła z jego piętra, nie no, to w sumie z parteru było jebnięto.
Nie no, z parteru. Nie no, lepszy hit był, jak siedzieliśmy u mojej babci.
Bo
<laughs> Tu ci, tam u tej babki było zajebiście. Tam u twojej babki było zajebiście.
Siedzimy u mojej babci, nie wiem, tak czternaście osób przed wyjazdem. No wiesz, tam spalone, kurwa, pite, kurwa, palone, kurwa, niektórzy spali. No i chłopie, stoimy.